Na świecie jest wiele nieznanych miejsc, które nadal są do odkrycia. Miejsc ciekawych, niedocenionych, z pięknymi walorami przyrodniczymi, tajemniczych i pełnych wrażeń. Naszym marzeniem jest poznanie Kirgistanu i Uzbekistanu, państw położonych w centralnej Azji. Mieszczą się one na byłym szlaku jedwabnym, łączącym dawne cesarstwo chińskie z Konstantynopolem i Europą. Państw, w których można spotkać koczownicze plemiona żyjące w rytm zmian pór roku. Krainy niezwykle twardych ludzi, zahartowanych w ciągłych bojach z surową naturą. Ideą wyprawy jest przejście doliną Karakol w górach Tien Shan, podziwianie jeziora Issyk-Kul, zwiedzanie Biszkeku i spotkanie z Polonią w Kirgistanie. Następnie udamy się do krainy wielkich rzek i wielkich, bezlitosnych pustyń, zanikającego jeziora Aralskiego oraz urzekających miast, po to, by dowiedzieć się o życiu ludzi mieszkających daleko na wschodzie. W Urgnach przekażemy grafiks przedstawiający papieża wraz z różą z bukietu, który stał przy ołtarzu, przy którym papież Jan Paweł drugi modli się podczas swojej wizyty w Lublinie. Nasza podróż dzieli się na trzy części. Część związana z wolontariatem, pomoc w domu dziecka oraz pracę w katolickich parafiach. Część turystyczna, wspinaczka górska w dolinie Karakol, pobyt nad jeziorem, przemierzanie pustyni Kuzy-Kum oraz zwiedzanie najciekawszych miast. Część kulturoznawcza, poznanie norm i trybu życia codziennego Kirgizów i Uzbeków. Jest to kolejna wyprawa naszej ekipy na wschód.
Skąd zaczerpnęliście pomysł, aby wziąć udział w tego typu konkursie?
Historia jest dość długa, ponieważ po, po wstąpieniu do naszej szkoły wzięliśmy udział od razu, zapisaliśmy się do Szkolnego Klubu Turystyki Krajobrazowej Azymut, które jest przy drugim liceum ogólnokształcącym w Lubartowie. I wtedy już zaczęliśmy wyjeżdżać w góry, różne wyjazdy integracyjne, konkursy związane z przyrodą i to, to nas zainteresowało. Później było spotkanie z podróżnikiem Karolem Zalewskim i właśnie on wyjeżdżał do Kirgistanu i wtedy pomyśleliśmy sobie, że to mógłby być ciekawy taki pomysł na wyprawę, ponieważ by pokazywał piękne, piękno przyrody kirgijskiej i zafascynowało nas to.
Jaka jest idea konkursu?
Konkurs nazywa się Memoria imienia Piotra Morawskiego. Jego celem jest propagowanie wśród, e, wśród osób, które związane są jakkolwiek z różnymi wyjazdami górskimi, propagowanie wypraw, czyli gdziekolwiek, e, gdzie chcemy, możemy w ramach tego konkursu pojechać. pojechać. Jak wygląda to w rzeczywistości? Dowolna liczba, dowolne miejsce, wybieramy sobie dowolne miejsce do trzech osób. E, planujemy dokładnie dosyć tą wyprawę.
E, opisujemy w krótki opis, publikujemy to na stronie internetowej. Poprzez głosowanie internautów i głosowanie komisji, która, e, która z-, wymyśliła i udostępniła ten konkurs, e, wyprawa, która zdobędzie najwięcej głosów od komisji i z internautów, wyjedzie na tą wyprawę. E, organizatorzy zapewniają wtedy pełen, e, pełną, em, e, pełną ilość rzeczy potrzebnych do wędrowania, do trekkingu górskiego, wszelkiego typu raki, czekany i te wszystkie związane z turystyką górską, e, przedmioty, ale również zaplecze finansowe. Dowolna, dowolne miejsce na świecie, nieważne czy to jest eter, czy to jest ziemia, czy to jest, e, ogień związany z jakimkolwiek miejscem, e, przyrodniczym, za dowolną ilość pieniążków. E, liczy się po prostu wtedy liczba głosów internautów oraz, e, to, czy spodoba się to komisji, która ocenia konkurs.
Y, Skąd zdobędziecie pieniądze na realizację wyprawy?
Jeżeli się uda, to pieniądze pozyskamy właśnie z tego memoriału imienia Piotra Morawskiego. Jest to już trzecia edycja tego konkursu, którego pomysłodawcą jest żona tego alpinisty zmarłego. I właśnie chcę szerzyć ideę męża, żeby ludzie jeździli i zwiedzali różne zakątki świata.
Y, Dlaczego góry? Dlaczego ponownie na wschód?
Em, Dlaczego góry? No cóż, e, przystąpiliśmy, tak jak wcześniej Jarek powiedział, przystąpiliśmy do konkursu, przystąpiliśmy do Szkolnego Klubu Turystyczno-Krajoznawczego w naszej szkole, e, i wielokrotnie wyjeżdżaliśmy w te w różne wycieczki górskie, e, w, w polskie Tatry czy w Bieszczady w ramach naszego klubu. Em, Kiedy przystąpiliśmy do tego klubu, nasi opiekunowie zaszczepili w nas pasję, jakim jest wędrowanie. Nie tylko góry, ale wszelkiego typu. Bardzo lubimy góry, jest to nasza takie, można powiedzieć, pasja, wędrowanie po tych górach i wszystkich, em, wszystkich zakątkach polskich, Tatr, Karpat, e, i Sudetów. Dlaczego na wschód? Na wschód, em, w poprzednim roku wyprawa z sercem i w traperach, wyprawa, która motywuje na Syberię, o-, organizowana przez nasze, e, naszą szkołę oraz szkolny klub turystyczno-krajoznawczy. Em, z opowieści, którzy niestety my nie pojechaliśmy, ale pojechali inni członkowie klubu, z ich opowieści, e, wywnioskowaliśmy, że to jest coś wspaniałego, coś bardzo tajemniczego, coś takiego, e, fascynującego. E, oczywiście również w ramach spotkań, e, w naszej szkole Lab-, Góry to fascynujące laboratorium, pan Karol Zalewski, e, kiedy pokazał nam Kirgistan, z-, okazało się, że to jest bardzo, bardzo fajne miasto, fajne państwo, aby je przewrzy-, pr-, aby do nich wyjechać, żeby je tam przejść, również i Uzbekistan, więc wschód, bo jest taki, można powiedzieć, tajemniczy, dziewiczy, jeszcze nie odkryty do końca. Taka ciekawostką jest, że kiedy przemierza się góry Tien Shan, tam gdzie my oczywiście będziemy, jeżeli uda nam się wygrać, są takie góry, wierzchołki gór, które jeszcze nawet żaden człowiek na świecie nie zdobył, więc jeżeli będziemy tam, będziemy mieli taką skromną, cichy własny, jakby powiedzieć, sukces, być może, że uda nam się zdobyć po raz pierwszy jakiś tam wierzchołek, jakąś górę. No jest to coś, coś no, wspaniałego, taki jako pierwszy człowiek. Wiekopomne wydarzenie.
Dlaczego tylko trzy osoby?
Dlaczego tylko trzy osoby? Ponieważ jednym właśnie z, jedną z reguł memoriału jest taki wymóg, że tylko trzy osoby mogą wziąć udział, największe, ponieważ największe szanse mają takie grupy, które na wygranie, takie grupy, które zgłosili tylko trzy osoby. Niestety nie wiem dlaczego, no, chcielibyśmy większą rzeszę wziąć osób, ale no niestety nie możemy.
Y, Skąd taki tytuł?
Tytuł brzmi: Podążając za pragnieniem tworzymy historię, szukając szczęścia spełniamy marzenie. Tytuł w ramach zgłaszania do wyprawy był taki mała podpowiedź od komisji, że im bardziej ciekawszy tytuł, tym większa liczba głosów oddanych na, na, na im większy i bardziej ciekawszy tytuł, tym większa możliwość do zdobycia większej ilości głosów. Tajemniczość nazwy, kiedy wpadnie nam to w internecie, skłoni nas do tego, aby wej- wejść do tego, przejrzeć to. Nas to bardzo zaciekawi. Jest to bardzo tajemniczy tytuł, który na pierwszy rzut oka nie powie nam nic. Dopiero gdy przeczytamy opis naszej wyprawy, wszystko się rozjaśni.
Y, Co z wizami? Co z paszportami?
Z wizami nie będzie najmniejszego problemu, ponieważ do Kirgistanu nie trzeba mieć wiz. Gorzej będzie już z Uzbekistanem, choć rozmawialiśmy już z polską ambasadą. Powiedzieli, że na potrzeby naszej wyprawy nie będzie problemu z udostępnieniem nam wiz do, do, do Uzbekistanu.
Y, Jak pokonacie barierę językową?
Kirgistan i Uzbekistan należą do grupy języków ałtajskich. Do tej grupy należy również Mongolia czy Turcja i te państwa inne, które swoją końcówkę mają, mają stan, czyli Turkmenistan, Pakistan. Państwa teoretycznie, które powinny wyodrębnić e, swój własny taki język narodowy, e, no powinna. W praktyce wygląda to tak, że w Kirgistanie, Uzbekistanie większość osób mówi w języku rosyjskim. Niestety ani ja, ani Jarek, no niestety nic po rosyjsku nie mówimy, ale nasz opiekun, który z tego miejsca chcielibyśmy serdecznie pozdrowić, niestety nie mógł do na, z nami przyjść tutaj do wywiadu, ponieważ jest chory, zna e, język rosyjski biegle, nie tylko w czytaniu, ale również w piśmie, mowi.
Do tej pory nawet się uczy. Nasz opiekun, czyli pani Katarzyna Płaszczewska, opiekun Szkolnego Klubu Turystyczno-Krajoznawczego Azymut w Lubartowie, od wielu, wielu lat już pasjonuje się językiem rosyjskim i będzie tak naprawdę naszym jedynym oparciem na wyprawie. Oczywiście e, będziemy mogli również się porozumieć w języku angielskim. Ja i Jarek w jakimś tam chociaż stopniu podstawowym znamy ten angielski i będziemy, będziemy umieli jakoś e, z nimi porozmawiać. Pan Karol Zalewski podczas spotkania Góry to fascynujące laboratorium powiedział, że e, kiedy będziemy, kiedy, kiedy będziemy zwiedzać Kirgistan, na pewno zajdziemy do jakiegoś u, uniwersytetu czy do jakiegoś muzeum. Ludzie, którzy mieszka, którzy pracują w tych uniwersytetach, z miłą chęcią chcą, chcą rozmawiać w języku angielskim, ponieważ nie mają e, możliwości styczności codziennie z z komunikowaniem się w obcym języku. Uczą się tego języka, niestety nie mogą się sprawdzić e, w, w świecie poprzez sprawdzenie swoich umiejętności językowych. Wydawałoby się nam, wydawać się może, że Kirgistan, Uzbekistan, ta centralna Azja to państwa, które są na dobrą sprawę takie zaściankowe trzeciego świata. No może jest to w pewnym sensie prawda. Pa, miasto, stolica jest bardzo rozbudowana, czyli stolica Kirgistanu Biszkek i stolica Uzbekistanu Taszkent jest bardzo rozbudowana. Ehm, niestety te wioski w górach są już bardziej uboższe i, i w państwach, stolicach będziemy mogli rozmawiać w języku angielskim bez problemu. Ehm, to jest tak na takiej samej zasadzie język jak w Polsce, czyli też w Polsce, gdy pójdziemy do jakiegoś sklepu, myślę, że w języku angielskim dogadalibyśmy się.
Kiedy wyjazd?
Pierwotnie wyjazd miał się odbyć pod koniec czerwca i przez prawie cały miesiąc lipiec, aczkolwiek ostatnio kapituła memoriału zmieniła troszkę zasady i uczestnicy muszą, muszą mieć ukończone osiemnaście lat, dlatego kolega by nie mógł wtedy z nami pojechać i myślimy, żeby zmienić termin wyjazdu na miesiąc październik. Będzie to też ładne widoki, będą wtedy, może już spadać pierwszy śnieg, także myślę, że będzie urozmaicona wyprawa.
W jaki sposób zamierzacie spędzić tam czas?
Nasza wyprawa dzieli się, możemy podzielić na trzy takie różne aspekty. Pierwszy aspekt to turystyczna. W ten, w ten aspekt wchodzi trekking górski górami Tien Shan w dolinie Karakol, przejście, dojście do jeziora, do jeziora tektonicznego, jeziora Issyk-Kul oraz dotarcie do jeziora reliktowego Aralskiego. Przejście bezlitosną pustynią Kuzy-Kum mieszczącą się w, w Uzbekistanie. Do części turystycznej możemy również zaliczyć zwiedzanie stolic, czyli Biszkeku, stolicy Kirgistanu e, oraz stolicy Uzbekistanu, Taszkentu. Drugim aspektem jest to e, To aspekt kulturowo-poznawcza. Poznamy kulturę, jaka panuje w Kirgistanie, kulturę Kirgizów i Uzbeków. Mieszkają oni w takich troszkę dziwnych domkach, które mają swoje jakieś tam podłoże historyczne. I część trzecia to część wolontariacka, związana z, z tym, aby, aby odwiedzić polskie parafie, polskie, parafie polskich misjonarzy w Kirgistanie i Uzbekistanie. W ramach naszej wyprawy chcielibyśmy dotrzeć do tych parafii, tam wspomóc ich w swojej pracy, wsparcie duchowe. Zamierzamy również zabrać ze sobą obraz Jana Pawła drugiego, w którym znajduje się również kawałek róży, która stała w Lublinie podczas mszy świętej, kiedy papież Jan Paweł drugi był w, w, był w Lublinie podczas swojej pielgrzymki do Polski. Oraz pomoc w domach dziecka. Czyli z jednej strony e, turystyka górska, czyli, e, czyli przemierzanie gór, ale z drugiej strony część bardziej to dla ducha, czyli pomoc e, no, polskim e, misjonarzom, którzy bardzo ciężko pracują. W ramach przygotowań do naszej wyprawy e, chcielibyśmy, jedziemy w, od, pierwsz, od jedenastego lutego, czyli od początku lutego na kurs lawinowy i kurs e, e, turystyki wysokogórskiej. Bez tego nie moglibyśmy e, fizycznie wyjechać w góry, bo zagrożenie lawinowe i sama wysoko, góry, turystyka wysokogórska jest bardzo ciężka i bardzo wiele trzeba się do niej porów- przygotowywać. Więc, e, więc, więc będzie to prowadzony ten kurs lawinowy i kurs turystyki wysokogórskiej przez samego ta, naczelnika Topru w Zakopanem przez pięć dni, więc już w tym momencie przygotowujemy się do tej wyprawy. No, nasza wyprawa, no nie możemy nazwać ją wycieczką szkolną, to na pewno. Na pewno nie możemy jej nazwać wyjazdem zorganizowanym przez jakieś biuro turystyczne czy, czy coś związanego. To jest nic innego jak wyprawa. Wyprawa życia, do której będziemy musieli się długo przygotowywać. Będziemy musieli to połączyć z, ze szkołą, a to będzie bardzo ciężkie. No jesteśmy na szczęście jeszcze nie w klasie maturalnej, ale w klasie drugiej i przygotowanie do matury no, jest już w pewnym stopniu zaawansowane. Wyprawa, którą można nawet swoim e, stopniem porównać do wypraw pani Anny Czerwińskiej, która zdobyła Koronę Gór, do pana Piotra Pustelnika, który wielokrotnie przez, e, wielokrotnie, codziennie przez wiele dni przygotowują się w sposób zebrania środków materialnych, ale również i przygotowanie się do, e, w sposób techniczny poprzez zdobycie różnych przedmiotów do e, wyprawy górskiej, do, do zdobywania różnych szczytów. Więc e, to wyprawa jest wielkim dla nas no, czymś, czym co, co jest spełnienie naszych marzeń. Sama nazwa mówi, że dzięki naszym wędrowaniu będziemy spełniać marzenia. Jest to dla nas coś wspaniałego i coś na pewno nigdy niezapomnianego.
W jaki sposób Kanał S może Wam pomóc?
Aby wygrać konkurs, tak jak Jarek podczas pierwszego pytania powiedział, aby wygrać konkurs, e, należy zdobyć głos internautów i głosy kapituły. No niestety na głosy kapituły orga-, e, konkursu nie mamy wpływu, ale na głosy internautów już możemy. Prosimy wszystkich mieszkańców Lubartowa, wszystkich, którzy oglądają nas w telewizji kablowej i wszystkich, którzy oglądają nas w internecie, aby weszli na stronę miej odwagę kropka p l ukośnik sześć osiem siedem, to jest numer wyprawy, powtórzę, w w w kropka miej odwagę kropka p l ukośnik sześć osiem siedem. Na tej stronie z lewej strony przy, przy opisie naszej wyprawy znajdziecie Państwo, zakł-, znajdziecie Państwo rubrykę do wpisania swojego maila. Na mail dostaniecie wtedy Państwo taką wiadomość, w której znajduje się link aktywacyjny. Po kliknięciu na ten li-, link aktywacyjny o jeden głos, tylko niestety o jeden e, zdobędziemy do, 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 do wy-, naszej wyprawy i mam nadzieję, że jakiś to wpływ na, na wynik konkursu będzie dzięki Państwa, dzięki Państwa redakcji. Chciałbym dodać również, że Kanał S został naszym patronem medialnym, czyli, e, czyli mam nadzieję, że będziecie Państwo nas wspierać w realizacji tych zadań.